Platforma Obywatelska. Lista numer siedem.
Do biskupów katolickich, których jako katolicki przez lata dziennikarz obdarzałem szczególnym zaufaniem, należał i należy metropolita gdański, obecnie w stanie spoczynku, Tadeusz Gocłowski. Oczywiście interesowałem się e, public relation, pracą medialną wokół niego i środowiskiem z różnych powodów. I muszę powiedzieć, że dzięki arcybiskupowi Gocłowskiemu zwróciłem uwagę na młodego wtedy dziennikarza Tomasza Arabskiego, którego postawa, zachowanie, pracowitość, lojalność, zaangażowanie uderzały i odbiegały od przeciętności pozytywnie. Nie miałem pojęcia, że po niewielu latach losy nas zetkną w różnych wspólnych działaniach, obu zresztą jako bezpartyjnych ludzi służących rządowi Rzeczypospolitej. Mam głębokie przekonanie do Tomasza Arabskiego. Jeżeli coś mi je zakłóca, to tylko to, że nie mogę osobiście go poprzeć w tych wyborach, ponieważ będę wyborcą w Warszawie.
Platforma Obywatelska. Zrobimy